Ja tego konia muszę zabić. Myślałem, że się wyłączyliście.
Ej, a ja będę robił dom. Taki dla nas wszystkich. Tak.
Dobra. A ten, będą jakieś lampy w tym mieście? Jeśli tak, to zróbcie, bo ja nie umiem.
Co?
No te do oświetlenia.
Ej, a to może będziemy... A tu może będzie nasze ognisko takie.
Spoko.
Ja zrobię. Ja nie zrobię tych oświetleń jak coś.
Co?
To ja się przywitam na środku autostrady. Bo mi kolega przerwał już. A tam z tyłu jest jakiś y, ludzik.
A co teraz robisz ten?
Ja?
No.
Buźkę z KKF-a.
Co to będzie? Ej, tepnij mnie Wasti tam, gdzie chcesz mieć dom.
Tam, gdzie chcę mieć dom, mówisz? No to tutaj.
No, gdzie my będziemy chcieli. To nie tepnij.
Y, To teleportuj do mnie. Kto, kogo mam tepnąć?
Jackara, bo będę robił dom.
Dobra. Tutaj ma być domek.
U, serio?
No chyba, że chcesz dalej, wybierz sobie miejsce.
Czekaj. Ej, a dasz mm, temu yy, Jul, Julkowi yy, moderatora?
Komu?
Julkowi.
Ja mam moderatora.
Serio?
Masz moderatora, Julek.
No.
Dobra, pomyliłem się. Sorry.
Przecież ja ci dawałem.
No.
Tylko musiałeś sobie zapomnieć.
Ja mam.
No ma. Obydwaj macie.
Ja też. A, dobra, dobra, zrobiłem pasy.
Pasy, dobra, spoko. Kogo by tu zaprosić?
Jaki będzie nam dom to. Co ty robisz?
Kto?
Ja?
No.
No mówię, że buźka SKKF-a.
To będzie taki posąg.
Jakie oczy.
E, Czy ja mam takie pytanie, czy kogoś z was laguje?
Wow. Nie.
Nie, to dobra. Dzięki za szybkość.
Ktoś mi chce pomóc robić?
Ja nie mogę.
Czego nie możecie?
Bo ja będę robił. Bo ja robię dom.
Aha. To znaczy każdy z nas robi jakąś rzecz.
No właśnie to.
Ja już dwie zrobiłem.
Jakie dwie?
Gościu mnie zaprasza na serwa, a ja nie chcę wejść.
E, a co ty robisz teraz?
Ja?
No.
Buźkę SKKF-a.
Ale czemu taką dziwną?
Bo ona będzie grubsza.
I podwójna?
No jak z można.
Ej, chcecie mieć dwupiętrowy dom, czy jedno, czy... Ej, chcecie mieć dom jednopiętrowy, dwupiętrowy, czy trzypiętrowy?
Trzy.
Żeby każdy mógł się z, e, sam opróżnić w tym swoim pokoju.
Ktoś pamięta jak buźka SKKF-a wyglądała w Minecrafcie?
Nie. Ja nie pamiętam.
Bo on tak dawno grał w Minecraft.
Ja oglądałem ostatnio SKKF-a
Nie wiem.
parę dni temu, bo,
Ja bardzo często oglądam SKKF-a.
bo grałem, y, bo oglądałem z Rezi grał. Minecrafta.
A wy kogo najbardziej lubicie jub- youtubera?
Rezi.
Też Rezi jestem.
No bo Rezi jest fajny.
Werter.
Dla mnie. Ej, chodźcie do góry na chwilę do mnie. Tepnijcie się do mnie do góry.
Yy... Tep... Kurde. Teleportuj do gracza.
Ten domek zobaczcie od góry.
Troll, jak to dziwnie wygląda.
No.
Gdzie wy jesteście?
Dobra.
No tu!
A. Okej.
Chwilę, ja ustawię nam czas na dzień. Yy, dzień.
Zróbcie dzień, bo nie mogę.
A co ja zrobiłem? Ja zrobię jakiś grubszy chodnik trochę.
Ej, a będziecie chcieli mieć psa albo kota?
Ja mam psa.
Ale w Minecrafcie.
Ja mogę mieć.
Ja będę mieć psa i kota. Albo kot, psa tylko.
Ja psa i... Ja...
Ja psa.
Ja psa tylko. Tylko psa.
Ja psa tylko. Albo kota.
A ja psa.
No nie, owce! Świnio! Idź stąd. I każdy u siebie.
Mikołaj, ty dalej nagrywasz?
Co?
Ty dalej nagrywasz?
No ja dalej nagrywam. A co?
Nic.
Obiłem się o domek.
Ta buźka ma zeza.
Tak tego
No ty widzisz, jak się ona dziwnie patrzy?
Bo tak ma skakała w buźkę w Minecrafcie.
Wiem.
Dobra, zrobiłem już yy,
E, jeszcze mam takie pytanie.
okno.
Kto mieszka na górze, kto mieszka e, po środku, a kto mieszka na najwyższym piętrze?
Yy, ja mieszkam na najwyższym, a, a ktoś może mieszkać pode mną.
Ja na najniższym.
Ale kto mówi na najniż, najniższym?
Julek.
No to ja będę
Ja na tym, na środkowym.
No, a ja będę miesz- ja mieszkam na najwyższym.
A to robimy drabinki, jak chcemy do siebie chodzić, czy te schody?
Schody.
Dobra.
Ja robię schody, bo schody są lepsze. Bo z drabinek można spadać, a ze schodów też, ale
Ze schodów raczej można ten, yy, tego, yy, zrobić sobie jakąś blokadę, żeby nie spaść.
no dzięki Wasti, że mi pomagasz.
Spoko. Bo tam ulicy mi się już trochę nie chce robić. A Jaki będzie dywan?
Yy, yy, ten, co robimy teraz, to jest tego.
Kacz.
Yy, to jest yy, Julka pokój, to on sobie robi domek. Znaczy pokój. Ale
Jak myślicie, czy ta buźka pasuje?
ej, kto ma echo? Bo ja nie mam.
Ja nie.
Ja nie.
No bo cały czas słyszę jak Julek mówi, to słyszę go dwa razy jak gada.
A ja u każdego z was słyszę echo.
Ja też tak słyszę.
Poczekajcie, kto to?
Ja nawet jak sam sobie mówię, to mi tak się słyszy.
Ej, słyszę go.
Ja ci tu pomogę.
Ej, czekaj chwilę. Ej, chodź tu, Waski.
Dzięki.
I ty też masz.
Dobra, ja szybciej to będę robił.
A ja może wszyscy na tym serwerze zrobimy wielkiego SKKF-a.
Czemu Klusza nam pomaga?
Właśnie nie wiem. Sprawdzę ile na nagraniu, więc chwilkę mnie może nie być.
Ej, Klusza, chodź na chwilę. Ej, jakby to, to ty z nami nie mieszkasz. Ty mieszkasz osobno.
Za 13, mi- y, za 3 minuty możemy skończyć pierwszy odcinek i tak mogę na- y, powiedzieć od razu nagrać drugi.
No właśnie, że skończymy zaraz następny ten, a zaraz znowu zrobimy następny.
No właśnie ja tak chcę zrobić.
Dobra, teraz dach.
E to chodźcie tutaj wszyscy, to zakończymy ten odcinek i nagramy następny.
Znaczy... No to czekajcie, jeszcze zrobimy ten dach na tym odcinku, a na drugim już będziemy robić drugie piętro. Mafki, odsuń się, bo nie mogę nic zrobić.
Sorry.
Tepnę cię. Tepnę cię, bo nie mogłem nigdy postawić klocka.
To ja ci tu pomogę. Ups, zablokowałem się.
Ej, a ty nagrywasz z kamerką czy bez?
Ja nagrywam telefonem.
Aha.
Akurat sobie przestawiłem do...
A jak się nazywasz?
Co?
Ej, a jak się nazywasz na YouTube?
Y, Mleczyk Spacja 58. Miałem się nazwać tak jak, tak jak mamy. Dobra, chodźcie tu wszyscy. Na dach.
No, chodźcie na buźkę SKKF-a.
Dobra.
Banana. Cześć, banan.
Powiedz jeszcze raz jak?
E, banany! E, chodźcie tutaj do nas.
Dobra, chodźcie tutaj. Tutaj chodźcie. Chodźcie tutaj, na koniec buźki i pokażcie.